Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
Ale się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Konferencja prasowa i ważenie zawodników tuż przed galą Street Fighters w UK. Jest ze mną Łukasz Parobiec, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
A co tutaj robisz?
Jestem dzisiaj właśnie zaproszony jako gość imprezy, pomagam w ważeniu i będę jutro komentował.
Będziesz jako komentator sportowy.
Tak, zgadza się. Pierwszy raz.
Jak uważasz, co to jest za gala? Pierwsza odsłona, jak to widzisz?
Pierwsza odsłona, pierwsza próba, zobaczymy, jak chłopakom wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Jest kilka walk freakowych, kilka amatorskich i profesjonalnych w K1, w MMA. No zobaczymy, jak się ludziom spodoba takie coś.
Jak najbardziej interesująca walka według ciebie, która to?
No chyba główna walka, chociaż Jason Radcliffe walczy z jakimś tam swoim przeciwnikiem z przeszłości, ale też walczy syn mojego dobrego kolegi i z starszym facetem właśnie, także zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
Mieszkasz w UK. Powiedz mi, jak mniej więcej tutaj życie wygląda sportowca?
Sportowca? <laughs> Życie sportowca tutaj wygląda nie najlepiej, bo człowiek musi, tak jak przynajmniej ja żeby powiązać koniec z końcem, to muszę pełnoetatowo pracować.
Co robisz dokładnie?
No to już się wypowiadałem kilka razy, wszyscy o tym wiedzą, pracuję w fabryce papieru do dupy.
Dobrze, ale jeszcze raz poprosimy.
<laughs> Toaletowego, o tak.
Ile godzin dziennie pracujesz?
Po 12 godzin, dwie dniówki, dwie nocki, 4 wolnego. Zmiana kontynentalna.
I jak wygląda twój czas przeznaczony na treningi?
Trenuję w każdym wolnym czasie, właśnie kiedy mogę, czasami dwa razy dziennie, czasami raz, zależy jak się czuję.
Kiedy będziemy teraz mogli cię zobaczyć?
Najprawdopodobniej w grudniu wyzwałem walkę o pas z Don Diego, że wyzwałem Don Diego o walkę o jego pas, który wygrał ostatnio i mam nadzieję, że dojdzie do takiej walki.
Z Balboą?
Tak, no nie, z Don Diego.
Z Don Diego, ale z Balboą wygrał pas.
Tak, tak, Don Diego wygrał z Balboą, ja przegrałem z Balboą, no ale żyje się raz, trzeba się bić.
Przegrałeś z Balboą, a chcesz sięgnąć po pas. W takim razie wierzysz w swoje umiejętności i to bardzo dobrze. Ostro treningi ostre są?
To jest...
Przygotowania do tej walki?
Jeszcze nie zacząłem przygotowań, bo nie ma potwierdzenia walki, także na spokojnie odpoczywam. Ostatnio poszedłem pobiegać, też dostałem kontuzji kolana, także na razie odpoczywam i regeneracja.
Regenerujesz się. Jak możesz powiedzieć, wróćmy do tematu Street Fighters, jeżeli chodzi o Gromdę, a tutejszych zawodników. Coś wspólnego możesz połączyć?
No raczej bym nie łączył, no bo to chłopaki, większość z chłopaków jest, którzy walczą pierwszy raz, debiut mają. Gromda jednak bierze gdzieś tam chuliganów jakichś też, którzy mają pierwsze walki gdzieś tam zawodowe. Także całkowicie inne dwa światy.
Zupełnie inne dwa światy, ale zobaczymy, bo tak naprawdę to będzie pierwsza edycja, co będzie się działo. Moim zdaniem może być bardzo ciekawie, kolorowo. Czy zauważyłeś stres u zawodników tuż przed galą?
No właśnie tak chyba trochę tak jak patrzę na nich, to się chłopaki stresują. To nie ma przecież czego. <laughs>
A co mógłbyś im doradzić?
Strzelić dwa piwa dzień wcześniej.
Tak robisz?
Tak robię, naprawdę tak robię. <laughs>
A co pomaga jeszcze na stres przed walką?
Nie mam pojęcia, ja tam dwa piwa strzelę i dla mnie jest dobrze. No nie wiem, niech se chłopaki medytują, niech se, nie wiem, nurkują, <laughs> nie wiem co.
Jutro będziesz jako komentator pracował. Powiedz mi, czy masz pomysł na to, jak rozluźnić się przed komentowaniem, bo też musi być rozluźnione mięśnie twarzy i oczywiście mowa musi być taka szybka, pełna i perfekcyjna.
Myślę, że dwa piwka.
Też? Zdecydowanie przed walką, przed komentowaniem pomaga zawsze.
<laughs> Wiadomo, wiadomo. Mi zawsze pomaga, mnie rozluźnia, ja jestem wesoły po tym i bardzo mi wesoło i rozluźniony jestem też przy okazji.
Ja wiem, że będziemy mieć bardzo ciekawych gości i oprócz tego jeszcze będzie Kaliber 44 uprzyjemniał nam czas. Powiedz mi, słuchasz ich muzyki?
Słuchałem kiedyś słuchałem, ale w starym wydaniu. Nie wiem, teraz nowego zespołu nie słyszałem, nie mam pojęcia.
Jak będzie? To musimy koniecznie to zobaczyć.
Będzie ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem.
Musimy to koniecznie zobaczyć, bądźcie z nami i dopingujcie chłopakom, bo stresują się, jak słyszycie, żeby nie musieli dwóch tam zacnych wspomagać się tuż przed walką. <laughs> Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dziękujemy.